Alleluja, alleluja, alleluja.
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Uczniowie przystąpili do Jezusa z zapytaniem, kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim. On przywołał dziecko, postawił je przed nimi i rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Kto więc uniży się jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. I kto przyjął jedno takie dziecko w imię moje, mnie przyjmuje. Strzeżcie się, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych, albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. Jak wam się zdaje, jeśli kto posiada 100 owiec i zabłąka się jedna z nich, czy nie zostawi 99 na górach i nie pójdzie szukać tej, która się zabłąkała? A jeśli mu się uda ją odnaleźć, zaprawdę powiadam wam, cieszy się nią bardziej niż 99 tymi, które się nie zabłąkały. Tak też nie jest wolą Ojca waszego, który jest w niebie, żeby zginęło jedno z tych małych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Nie liczą się rzeczy, które czynimy. Nie liczy się, kto zrobi więcej, kto zrobi lepiej. Ale ważne jest to, by serce było nastawione na Boga, by serce ufało Panu Bogu. Bo nie jesteśmy w stanie zrobić więcej. Nie jesteśmy w stanie pewnych przeszkód pokonać, pewnych trudności pokonać, ale ufać możemy. I to myślę, że bardzo znane nam już, zaufajmy Panu, jest na tyle istotne, że stajemy się jak dzieci. Być jak dziecko to znaczy w prostocie stanąć przed Bogiem i po prostu mówić. Być szczerym, nic nie ukrywając, nic nie kombinować, nie kombinując. Mówić Panu Bogu to, co w nas jest po prostu. Nie liczyć na siebie, ale liczyć na Pana Boga.
Chciałbym podzielić się tym, że w tym stawaniu się dzieckiem mamy w różnych okolicznościach wspólnotę. Zawsze nam towarzyszą jacyś ludzie, jakieś grupy, by wzajemnie się ubogacać, prowadzić, by pomagać sobie, a także uczyć się od siebie nawzajem. I w tym czasie naszego czteroosobowego pielgrzymowania tworzyliśmy bardzo wyjątkową wspólnotę. I chociaż na takie podziękowania jeszcze przyjdzie jutro czas, to teraz jest taki moment, kiedy możemy właśnie nawiązując do Ewangelii, by stawać się jak dziecko, by ufać Panu Bogu, tą ufność odzwierciedlić właśnie w tej wspólnocie, bo w tej wyjątkowej wspólnocie na pewno taka ufność, zaufanie do siebie nawzajem nam towarzyszyło, ale myślę, że księża też się pod tym podpiszą, bo rozmawiamy o tym, że dla nas jest to bardzo mocne doświadczenie takiej wspólnoty, co prawda tylko na 11-12 dni, ale wspólnoty, która jest dana sobie, by wzajemnie się wspierać, dana i zadana, jak mówił Jan Paweł II. I bardzo mocno odczuliśmy potrzebę drugiej osoby, bo samemu byłoby trudniej, o jedną osobę, o jednego księdza już byłoby trudniej, ale ja muszę powiedzieć, że dużo takiego zaufania doświadczyłem, ale też i troski, opieki, też wspólnego doświadczenia, jak rano jeszcze rozmawialiśmy, braterstwa i jedności, kiedy zawsze byliśmy razem cały dzień. No wiadomo, chwile były na odpoczynek, ale każdy etap, każdy kilometr razem, kiedy mogliśmy rozmawiać, modlić się, a kiedy była taka potrzeba, to i milczeć. I na pewno Pan Bóg dał nam wiele w tym czasie. Tu z Łukaszem młodsi to się mogliśmy więcej uczyć tego doświadczenia i kapłańskiego, i takiego, i duszpasterskiego, bo wbrew pozorom w tych naszych rozmowach takie tematy też się pojawiały. I na pewno to wszystko, co nas spotkało, było wielką łaską od Pana Boga i dla nas wielkim wyrazem Bożej miłości. Amen.